Kochani moi, Wszystkich Świętych. Allora, giorno dei Santi, ieri, wczoraj Wszystkich Świętych, ale wielu przybyło na groby. Dzisiaj modlimy się za tymi, którzy przebywają w czyśćcu. Ufamy bardzo, że właśnie wielu z naszych bliskich już jest w niebie, ale też możemy być też świadomi, że wielu jest w czyśćcu i potrzebują tego oczyszczenia. Ta modlitwa za zmarłych, jak ważnym jest, aby modlić się codziennie. Stajemy przy grobie swoich bliskich, aby ich wspominać, ale przede wszystkim, aby trwała nieustanna modlitwa za nimi. Carissimi, il giorno dei defunti è giorno perché sappiamo che non tutti ancora sono in paradiso e ci sono tanti fratelli e sorelle che ancora nel purgatorio ci vuole ancora tempo della purificazione. Andiamo nel cimitero e c'è la preghiera, ricordo, ma soprattutto ci vuole questa preghiera continua per defunti. Io direi tutti i giorni. Jesteśmy przy grobie Sabiny Nachyły. Sabina miała 89 lat. Z domu modlitwy świętego Charbela 25. Często uczestniczyła, gdy sprawowałem mszę świętą. Mogłem jej udzielać Komunii Świętej. Była też do sakramentów pokuty. Allora siamo vicino alla tomba di Sabina. Ha avuto 89 anni, è morta nel 2017. Era in casa di preghiera 25, ma tante volte ha partecipato anche alla Santa Messa, ricevuta Santa Comunione, la confessione. Myślę o tych, którzy są w domach modlitwy, którzy byli, a którzy już odeszli, za nimi proszę. Sto pensando di quelli che erano nelle case di preghiera di San Charbel e prego per loro. Myślę o Luigino, ale bardzo myślę o tej modlitwie zawsze, o moim drogim Orlando. Sto pensando tanto anche di Luigino, di mio caro Orlando, di tanti defunti. Preghiamo insieme, carissimi, guardate queste tombe, ma certamente qui non esiste una tomba vuota. Patrzymy na te groby i tutaj nie ma pustego grobu. L'unico tomba vuota è di Cristo che è risorto. Jedyna grób pusty jest Jezusa. Per quello qualche volta ci fa dolore quanto la gente, come ieri, festa dei santi, familiari stavano vicino ai suoi cari, ma non tutti hanno partecipato a Santa Messa, alla preghiera. E quello è doloroso, perché nessun fiore, nessun cero può donare quello che dona la Santa Messa. È un dono massimo, è la nostra preghiera, che loro possono da purgatorio passare più presto in paradiso. Moi drodzy, tak myślę o tych zmarłych, o tym, ale przede wszystkim mówimy, nie ma żadnego grobu pustego. Chociaż niektórzy zatrzymują się tylko przy tych grobach. Wielu stało przy grobie i wielu wczoraj Wszystkich Świętych nie uczestniczyli nawet we mszy świętej. To jest bolesne. Żaden kwiat, żadna świeca, żaden piękny pomnik nie może dać zbawienia. Najbardziej pomaga msza święta i nasza modlitwa. Pomódlmy się zatem. Preghiamo per loro, per nostri cari defunti. Tutta questa giornata, cały ten dzień modlimy się za zmarłych. Ofiarujmy ten dzień 2 listopada na nieustanną modlitwę. My, kapłani, w tym dniu 2 listopada możemy odprawić mszę świętą, trzy msze święte. I tak będzie i również u nas we Florencji koło Jurzy. Msza święta o 15, o 17, o 15, o 18:30 w języku włoskim i o 19:30 w języku polskim. A o 20:20 Zawsze modlitwa z wypominkami zmarłych. Ogni sacerdote in giorno 2 defunti, 2 novembre può celebrare tre sante messe. Anche sarà così nel nostro santuario oggi, ore 15, la Santa Messa, e poi ore 18:30 messa italiana, ore 19:30 anche polacca, seconda messa, e poi di sera ore 20:20 la processione e, diciamo, nominare nomi di tutti i defunti e la preghiera, molto importante. Pomódlmy się zatem za zmarłych kapłanów, biskupów, pasterzy. Módlmy się za wszystkich w naszych rodzinach, szczególnie za rodzinę też Nachyłów i Sabinę, za wszystkich zmarłych z domów modlitwy świętego Charbela. Preghiamo allora per tutti i defunti, vescovi, sacerdoti, nostri familiari, per la famiglia di Nachyła. Soprattutto pensiamo anche di Sabina, che era nella casa di San Charbel, e tutti quanti che erano nelle case di Charbel e già sono passati in altro mondo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Dio Onnipotente benedici tutte queste tombe e dona la grazia a tutti di entrare in paradiso. Boże Wszechmogący, pobłogosław te groby, a wszystkim spoczywającym udziel łaski wejścia do chwały nieba. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.